Witam serdecznie w wędkarskiej szkole portalu marfish kropka p l wędkarstwo i przygoda. Dzisiaj chciałem zaprezentować kilka, kilka sposobów montowania zestawu gruntowego bez rurki antysplątaniowej. Taki zestaw wygląda mniej więcej tak. Ja do montażu, oczywiście do, do pokazania tego zestawu używam tej swojej tradycyjnej dratwy i wszystkich większych elementów. Natomiast podczas omawiania każdego zestawu, każdej propozycji mówię, z jakich elementów, z jakiego, z jakich materiałów, co należy wykonać. Mamy więc zestaw gruntowy bez rurki antysplątaniowej. Tak on wygląda. Na przykład tak. Jak zrobić taki węzeł? Jak zrobić taki zestaw? Zobaczcie. Pierwszy, najprostszy sposób przygotowania zestawu gruntowego do pickera, do feedera, zestawu gruntowego bez rurki antysplątaniowej bardzo przypomina zestaw bocznego troku, jaki stosujemy przy łowieniu okoni. Tutaj pokazuję link do filmu, w którym pokazałem, jak wiąże się boczny trok. Za chwilę ten boczny trok, tylko już w kontekście zestawu gruntowego przygotuję tutaj. Proponuję, proponuję w tym zestawie gruntowym, którego będziemy teraz korzystać, w zestawie gruntowym bez rurki antysplątaniowej wykorzystać fluorokarbon. Fluorokarbon tak w grubości, przy grubości około zero przecinek dwadzieścia, góra do zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra. Załóżmy, że to jest, że to jest fluorokarbon. Ja jeszcze tutaj przypomnę o tym, że fluorokarbon jako ten zestaw końcowy dowiązujemy do linki głównej i tutaj znowu teraz wyświetla się Wam link do filmu, w którym pokaza-, pokazałem, jak można ze sobą złączyć dwie y, żyłki. Taki węzeł zderzakowy. Proponuję tym, którzy nie wiedzą, jak to zrobić, zajrzeć właśnie dokładnie tutaj pod ten link. Tam się dowiecie, jak połączyć ze sobą dwie żyłki. Ten fluorokarbon odcinamy na długości tak około mm, półtora metra, chyba nie więcej. Więcej nie będzie nam potrzebne.
I tworzymy, tworzymy pętlę. Pętlę podobną do, do tej, jak, jaką robiliśmy przy bocznym troku. Coś takiego. Tu zawiązujemy węzeł. Zwykły, najprostszy węzeł. Można to zrobić raz albo dwa razy, tak dla pewności, dla tych, którzy nie mają zaufania do pojedynczego zaciągnięcia węzła. Zaciągamy tą niepotrzebną końcówkę, już teraz można odciąć. Mamy pętlę. Teraz do tej pętli, to, tę pętlę przecinamy tak gdzieś długość całości całej tej pętli, liczącej o taki, taki obwód. Na tej długości znajdujemy jedną czwartą, gdzieś ona będzie tutaj. Jedną czwartą, może troszkę więcej. I to sobie przecinamy. Do tego dowiązujemy agrafkę, najlepiej z krętlikiem. Mam już dowiązaną agrafkę z krętlikiem do tego mojego bocznego troku w zestawie gruntowym bez rurki antysplątaniowej. Do tej agrafki zamocuję, zamocuję teraz koszyk. Taki koszyk, z którego korzystam. Może to być tego typu koszyk bez, bez ciężarka, może być koszyk z ciężarkiem kwadratowy, jakikolwiek inny, taki, który najczęściej stosujemy. Przy czym ja bym proponował mm, zrobić taką jedną rzecz. Wszystkie nasze koszyki są zaopatrzone przeważnie w jakiś krętlik. Te krętliki, które firmy mm, produkujące sprzęt wędkarski dołączają do naszych koszyczków, do naszych ciężarków, ich jakość jest, że tak powiem, zerowa. Proponuję to za każdym razem usunąć. Zobaczcie, że to się dało nawet przeciąć nożyczkami, takie jest słabe. I zamocować agrafkę bezpośrednio na uchwyt znajdujący się na koszyku. To da większą wytrzymałość naszego zestawu, naszego, naszego koszyczka. Będzie się to po prostu lepiej trzymało. Na pewno się nie zerwie przy jakimś tam przy ściąganiu, przy jakimś zaczepie. Może nie na pewno, ale rzadziej się zerwie przy jakimś zaczepie, jeśli przy ściąganiu zestawu nasz koszyk na przykład o coś zawadzi. Tu będzie większe, większe wsparcie. Teraz druga końcówka.
Druga końcówka tego naszego zestawu. Tutaj dowiązujemy już, mm, jeśli mamy fluorokarbon, możemy zawiązać do tego zestawu od razu haczyk. Może być bezpośrednio do fluorokarbonu dowiązany, dowiązany haczyk. Tak będzie w takim razie wyglądał nasz, nasz zestaw gruntowy bez rurki antysplątaniowej. Ale można także zamiast tego haczyka, zamiast dowiązywać haczyk bezpośrednio do, do fluorokarbonu, do tej żyłki takiej przyponowej głównej, dowiązać do tego zestawu krętlik. Tutaj pokazuję teraz, pokażę Wam mm, link do mm, filmu, w którym pokazałem mm, wędkarski węzeł Palomar, którym proponuję, proponuję wiązać właśnie krętliki do, do linek, do żyłek. Link do węzła Palomar. Ja zawiązałem to troszkę innym węzłem, takim szybszym. Mam przywiązany krętlik. Do tego krętlika teraz dowiązuję, dowiązuję przypon, na przykład cieńszy przypon z cieńszego jeszcze materiału niż ten, z którego korzystamy przy budowaniu naszego zestawu, niż ten fluorokarbon. Dowiązujemy do niego, dowiązujemy do niego ten przypon razem z haczykiem na końcu. Start. I tak wygląda już mój zestaw gruntowy bez rurki antysplątaniowej, już z tą opcją dowiązanego, dowiązanego przyponu z haczykiem. Długość tego przyponu około piętnaście centymetrów. Ja bym nie proponował, nie proponował dłuższych. Mam więc ten najprostszy zestaw zrobiony, przygotowany właśnie w taki sposób. Na bocznym troku zawieszony, zawieszony ciężarek, na lince głównej dołączony jeszcze krętlik i dołączony na końcu, na końcu przyponu, na końcu przyponu haczyk. To wiązanie, to miejsce możemy także zawiązać, zawiązać inaczej, bez wykorzystania krętlika. To już dowolnie, jak kto sobie życzy, może to być związane zupełnie innym węzłem. Ten węzeł pokazuję jeszcze raz. Tutaj Tym, na tej mojej legitymacji Polskiego Związku Wędkarskiego. A całość, pomijając krętlik, wyglądała będzie w ten sposób. Czyli będę miał tutaj zderza, węzeł zderzakowy. Pamiętamy o tym, że moja dratwa prezentuje, zastępuje w zestawie, zastępuje w zestawie fluorokarbon. No i dowiązany do, do tego fluorokarbonu przypon z innej żyłki. Do ym, wiązania tego typu zestawów oprócz fluorokarbonu nadają się jeszcze takie także inne żyłki. Jeśli chcecie korzystać z tej propozycji, chcecie łowić na zestaw gruntowy bez rurki antysplątaniowej jako linkę tego naszego zestawu, linkę końcową, szukajcie żyłki, takiej żyłki, która nie ma żadnej pamięci. A to już druga propozycja, bardzo podobnie skonstruowany zestaw mm, gruntowy bez rurki antysplątaniowej, ale z, z wykorzystaniem innego materiału niż materiał główny, materiału na boczny trok i innego zupełnie węzła, za pomocą którego będziemy mocować nasz mm, boczny trok do żyłki przyponowej, do tej żyłki głównej. Jak taki zestaw zrobić? Proszę bardzo, oto właśnie ten sposób. Drugi sposób do wiązania bocznego troka do naszego zestawu bez rurki antysplątaniowej wygląda tak. Wygląda w ten sposób. Ja teraz wykorzystuję do tego celu oprócz dratwy także plecionkę, karpiową plecionkę w otulinie. To nie jest dobry materiał do tego rodzaju zestawów, natomiast dobry materiał do zaprezentowania tego, jak będzie to wyglądało. Przeciągam sobie, wyciągam sobie ten mój, tą moją żyłkę, żyłkę bez pamięci, mój fluorokarbon na odległości, no powiedzmy jakiegoś tam pół metra. I tutaj z tej strony, na tej długości, bo tutaj będzie, będę miał zestaw końcowy, będę, do tego będę dowiązywał mój przypon końcowy. Z tej strony dołączam kolejną linkę, drugą linkę, z tym, że ją sobie właśnie kieruję w drugą stronę zupełnie. Tu wykonuję zwykły węzeł. Ten taki najprostszy węzeł.
W taki sposób, aby obie te linki, jest jedna, jest druga, razem ze sobą przełożyć przez pętlę, a przynajmniej dwa razy. Dwa do trzech razy. Raz i drugi raz. Całość zaciągam. I teraz nie dowiązuję do tej krótszej końcówki mojego zestawu koszyczka, tylko właśnie do tej, do tej dłuższej. Ona będzie w ten sposób wyglądała tutaj. To widać. Mam nadzieję, że to widać. Dzięki temu nasz zestaw będzie, nasz koszyczek będzie w pewnej odległości. On będzie się po prostu odsuwał od żyłki, na której jest, za, będzie zamontowany. Ostrość mi uciekła. Na której będzie zamontowany nasz e, węzeł, nasz e, przypon. Troszkę mnie rozproszyła ta, ta strata ostrości. Jeszcze raz powtórzę. Tutaj jest nasz koszyczek, tu jest nasza żyłka, żyłka, do której będziemy wiązać przypon. Koszyczek dowiązujemy do, do tego zestawu, do tego, do tej linki dodatkowej. Ona jest w ten sposób zamocowana tym węzłem, że będzie, ja to powtarzam po raz drugi, będzie odchodzić nam od żyłki, od tej żyłki przyponowej. Tutaj dowiązujemy, dowiązujemy nasz koszyczek. I w takim wypadku mój zestaw wygląda dokładnie w ten sposób, bardzo podobnie do, do poprzedniego, z tym, że tutaj mam, tu mam inaczej dowiązany, dowiązany ten trok, na którym zamontowałem swój koszyczek. Tu oczywiście można połączyć to inaczej, bez używania krętlika, za pomocą tego właśnie węzła, do którego link znajduje się, znajduje się tutaj. Na zakończenie jeszcze jedna propozycja. Jeszcze jeden zestaw końcowy bez rurki antysplątaniowej. Taki zestaw końcowy, w którym nasz koszyczek porusza się swobodnie po naszej e, żyłce przyponowej.
Trzeci sposób montażu zestawu gruntowego bez rurki antysplątaniowej podpatrzyłem u jednego z wędkarzy nad wodą. Ten sposób mi się spodobał, dlatego chciałem Wam pokazać. On jest troszkę inny od tych wszystkich, które prezentowałem wcześniej. Być może nie widzieliście, nie widzieliście jeszcze takiego sposobu. Żyłkę główną, czy tą przyponową, nie główną, ten nasz fluorokarbon, bo żyłka główna będzie dowiązana do końcówki naszego fluorokarbonu. Tutaj za pomocą na przykład, jeszcze raz podkreślam, jeszcze raz pokazuję, na pom- za pomocą na przykład tego węzła, do którego tutaj macie link. Żyłkę przyponową składamy na dwie części, tak na odcinku około trzydziestu centymetrów. Do końcówki dowiązujemy krętlik, na przykład taką prostą metodą. Będzie on bardzo dobrze do-, zawiązany, praktycznie nie mm, będzie osłabiona żyłka, będzie to prawie że wytrzymałość liniowa na, na, tej, na tym naszym fluorokarbonie zachowana, bo, bo węzeł z małymi ilościami y, załamań i guzów. Ale niestety na tym kończy się ta wytrzymałość, bo tutaj na odcinku tak około pięciu centymetrów musimy zawiązać kolejną, kolejną pętlę. Trochę to wygląda dziwnie i zaskakująco, ale za chwilę powiem, do czego ta pętla będzie służyła. Teraz na ten krótszy odcinek naszej linki, naszej żyłki e, przyponowej, naszego fluorokarbonu, e, zakładamy nasz koszyczek. Nie dowiązujemy go, zakładamy go luźno. Dopiero na drugim końcu tej linki zawiązujemy kolejną pętlę. Zaciągamy, obcinamy końcówkę. O. I w ten sposób mamy zawiązany, przygotowany e, zestaw gruntowy bez rurki antysplątaniowej z takim luźno poruszającym się po naszej żyłce przyponowej koszyczkiem. To trzecia propozycja zestawu końcowego, gruntowego zestawu końcowego bez rurki antysplątaniowej. Pokazałem trzy propozycje. Trzy propozycje zestawów gruntowych bez rurki antysplątaniowej. Dlaczego bez rurki antysplątaniowej? Czy rurka antysplątaniowa nie spełnia swoich zadań? Ale rzeczywiście spełnia. Wcale nie jest przereklamowana. Czy zestawy, które prezentowałem dzisiaj, niezaopatrzone w rurkę antysplątaniową, się plączą? Nie, nie plączą się. Są po prostu inaczej skonstruowane. Przeważnie korzystamy z rurki antysplątaniowej, ale co zrobić wtedy, kiedy przy wykorzystaniu rurki antysplątaniowej ryba się płoszy? No właśnie, wykorzystać te metody, chociażby te metody, te sposoby, które zaprezentowałem wcześniej. Czy to już wszystko, jeśli chodzi o zestawy gruntowe do łowienia na koszyk? Nie. Jeszcze będę prezentował w dalszej części inne rozwiązania. Następny będzie zestaw gruntowy helikopterowy, ale to już pozwolę sobie pokazać w zupełnie innym odcinku, w innym filmie Szkoły portalu marfish kropka p l wędkarstwo i przygoda. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj pokazałem, Wam się przyda. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!